Lag. Znowuż. Dobra. Dobra. Tutaj jest cakewalk. Tak zwany. 12. O! Aha, no tak, mogłem na to wejść. O ja! Mądry też jestem, zaraz wam coś pokażę. Patrz, patrz. To chyba się dało to tutaj się dało stąd to przeskoczyć chyba. Nie, da się. Na pewno się da, to jest niemożliwe. Tak, tak. No właśnie. Mogłem tak to zrobić, ale już z tym, ale prosto. Ja! <laughs> Ale sobie teraz zrobiłam wstyd. <laughs> Nie no, żartowałem. Okej, co tu mamy? Au, au. Labirynt powiadacie? Dobrze, zcheatowałem jednak to. Labiryntu ja nie lubię. Ludzie, czemu ja nie lubię tych labiryntów? Ja nigdy nie przejdę labiryntu, bo on jest dla mnie za trudny. Szybko pociągnij i odciągnij. Aha. Okej, zróbmy tak. No, to już koniec jest tej mapy. Dzięki za przejście mojego escape'a, autor Salarek. Dobrze, mamy jakąś skrzynię z TNT, bo ja bym chciał to wszystko powybuchać. Nie mamy. Szkoda. Okej. No to pyk, pyk, pyk. Au, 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 1 FPS. 4, 2, 1, 3, 2, 1. Okej, no to ja już się z wami nie będę żegnał. Myślę, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie please łapkę w górę, bo to motywuje.